Myśli w wędrowaniu samotne, niczym ptasi klucz. Wzbiłem dziś w przestrzeń, niech zaznają wytchnienia. Szum ich skrzydeł łagodnie dopływa z przestworzy. Słychać, jak wiatr łaskocze je z lubością.
Niczym gołębie powrócą, rasowe i lśniące, perspektywy innej, doznając na odległym lądzie, z dobrymi słowy w podarku ochoczo nadlecą. Nakarmię me skrzydlate skarby własną wizją świata. Lecz skoro opiekunem myśli jestem, garncarzem słowa, cóż pocznę, gdy zatrutych ziaren wokół pełne garści skosztują nieopatrznie, nie wzbiją więcej ponad głowę, uziemione w glinianym świecie pozostaną rozpadłe. Spojrzawszy przeto, cień swój ledwo dostrzegłem, co w upale dylematów chyłkiem pragnął się oddalić. Otworzyłem drucianą klatkę, by zaczerpnąć oddechu. Powróciła czystość celów, tych ziaren mam pod dostatkiem.